Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Dziś mamy nowy tydzień, poniedziałek, więc z nową energią, z nowymi siłami, wypoczęci po weekendzie, działamy. Zobaczmy, z jakimi podpowiedziami, z jakimi informacjami, z jakimi możliwościami przyjdą dzisiaj do nas energie. Jak zawsze karty potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Sprawdźmy najpierw energię kart. A może tutaj? <clears throat> Dziewiątka buław. Cóż mówi nam energia kart dziewiątki buław? Mówi nam o człowieku, który przeszedł wiele, który walczył o swoje, który być może i jest zmęczony, ale jest pewien tego, co zrobił, nie boi się przeszłości, może dumnie na nią spojrzeć, nie ma sobie niczego do zarzucenia, bo wie, że w tym momencie, chociaż zmęczenie być może troszeczkę go przystopowało, to jednak musi jeszcze przezwyciężyć w sobie e, jakby to, to zatrzymanie i jest w pełni gotów do tego, aby doprowadzić wszystkie sprawy do końca i osiągnąć sukces. Karta dziewiątki buław właśnie o tym mówi. To jest takie chwilowe zatrzymanie, spojrzenie w to, co zrobiliśmy, pogodzenie się z tym, przyjęcie tego w stu procentach i ruszenie do ostatecznej bitwy. Także myślę, że na początku tygodnia z nowymi siłami jak najbardziej poradzimy sobie z tymi naszymi różnymi mniejszymi lub większymi walkami i po prostu osiągniemy sukces, czego Wam z całego serca życzę. Zobaczmy energię minerałów. Może jakoś tutaj? Gagat. Ciemność. Kochani, gagat jest minerałem e, odpowiadającym przede wszystkim za kontakt z ziemią, z naturą. E, Matka Ziemia jest naszą cudowną matką, która wiele nam wybacza i jest nam w stanie w wielu sytuacjach pomóc, a czasami wręcz wyręczyć, pozbyć pewnych e, zależności, e, trudnych sytuacji, e, różnych komplikacji.
Gagat jest, gagat jest minerałem, który właśnie dodaje nam energii do działania, energii życiowych. Bardzo mocno współpracuje właśnie z siłami natury, z ziemią przede wszystkim. Pomaga nam uwolnić się od trudnych, natarczywych myśli, od złych intencji, od sytuacji. Pozwala nam wibrować wysoko, przez co stajemy się lepsi, ale i też szczęśliwsi. Ma właściwości uspokajające, więc działa zarówno na psychikę, ale również pomocny jest w łagodzeniu wszelkich stanów depresyjnych, ale też i takich um, spowodowanych z nierówną pracą serca, czyli krwionośnych. Ale wiadomo, że tak jak mamy nerwy, mamy różne sytuacje stresujące, tak nasz układ jelitowy, e, trawienny również czasami cierpi. Więc jest to również minerał, który pomaga w łagodzeniu właśnie nieżytów, a polepszeniu krążenia w naszym e, organizmie. Gagat oczywiście e, pięknie współpracuje z czakrami, otwiera na różne możliwości, uziemia nasze emocje, więc jakby oczyszcza wszystkie czakry. Oczyszczać go możemy pod bieżącą letnią wodą, a energetyzujemy go w promieniach zachodzącego słońca. Najlepiej. Oczywiście wszystko jest a, intencyjne, e, niemniej jednak takoż mądre księgi powiadają. Zobaczmy jeszcze energię kart opiekuńczych. Zobaczymy, z jaką energią dzisiaj do nas przyjdą i co być może podpowiedzą. Refleksja, niezależność i oczekiwanie. Kochani, refleksja. Karta mówi o chwilowym zatrzymaniu. No ale dziewiątka buław również. Ale po tym chwilowym zatrzymaniu, po refleksji, przemyśleniu wszystkich sytuacji, wszystkich naszych działań, e, zrobieniu sobie pewnego schematu tego działania, przemyśleniu, gdzie, jak, coś jeszcze możemy zrobić, ruszymy, ruszamy dalej. I ta karta daje nam właśnie tą chwilę takiej atencji nad naszymi czynami, nad naszymi dokonaniami i umożliwi nam wskazanie dobrych, najlepszych ścieżek do naszej samorealizacji. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz, ucz się cieszyć drobiazgami. To kolejna podpowiedź tej karty. Tak, bo wielki świat stoi małymi, dobrymi czynami. Pamiętajcie o tym. Niezależność. Karta, która mówi nam o działaniu, o samodoskola-, Trudny wyraz, początek tygodnia. Doskonalić się trzeba zawsze, a może tak z tego wybrnę. E, przynajmniej z taką intencją działać dnia każdego, aby niezależność nasza nie tylko była wypompowanym ego, ale też i czymś, co popycha nas do kreatywnego działania każdego dnia. Ja wiem, że jesteśmy zmęczeni, że mamy przeciążenia, że pełnia, że nów, że ktoś coś, ale starajmy się z całych sił swoim tempem uzyskiwać tą niezależność, dążyć do tego. Zobaczcie, na karcie jest przepiękna istota, która ma motyle skrzydła. Motyle są delikatne, motyle są ulotne, mają delikatne, barwne skrzydła, ale są motyle, które potrafią przelecieć tysiące kilometrów, aby osiedlić się i stworzyć cudowny dom. Dlatego starajmy się być jak te motyle, piękne, delikatne, bo każdy jest inny, ale i też silne. Ja kiedyś mówiłem, że delikatność jest siłą, no i dla mnie jest to swoiste potwierdzenie. Decyduj za siebie. Wykorzystaj, korzystaj, przepraszam, z prawa wyboru. Tak, trzeba potrafić i doceniać czyjąś, a, czyjeś zaangażowanie, czyjąś pomoc. To jest bardzo piękna sytuacja, kiedy możemy komuś powierzyć swój problem, może pomoże nam go rozwiązać wspólnie, niemniej jednak starajmy się również mieć w rozwiązaniu i własne działanie. Po prostu starajmy się być niezależni, ale czerpmy możliwości korzystania z pomocy innych. Oczekiwanie. To karta przemyślenia, to karta nawet zatrzymania. I to zatrzymanie nie jest naszą ucieczką, schowaniem się od po prostu, bo problem. Czasami rzeczywiście trzeba usiąść, wziąć kubek gorącej kawy, herbaty, czy po prostu wody i zastanowić się, zamknąć się w swojej samotni, aby móc w spokoju ducha, w spokoju myśli przedebatować ze sobą to, co mam teraz zrobić. Niemniej jednak należałoby wtedy po takim dłuższym przemyśleniu ruszyć do boju.
Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. W pewnych sytuacjach tak, oczywiście. Daje nam pewien dystans, pewne inne spojrzenie na to, co jest do zrobienia, a czasami rzeczywiście trzeba po prostu przeczekać. Tyle energia kart. Na koniec zobaczmy jeszcze energię run, jakie będą dzisiaj nam pomocne, jakie mogą być korzystne i jakie podpowiedzi nam przynieść. Dzisiejsza runa to runa romans. Kochani, runą romans opiekuje się Wenus i Mars. To przepiękne dwie energie. Energia męska i żeńska, delikatność i siła, działanie, spontaniczność, emocje, związki, relacje. Kochani, runy romans używamy w magii przyciągania, w magii polepszania związków, w magii jakby miłosnej, ale poczuciu własnej wartości, własnej seksualności, własnego piękna, własnych miłosnych działań. To runa niezwykle opiekuńcza, to runa, która ma cudowną moc leczenia złamanych serc, kiedy coś się nam kończy w życiu, kiedy rozchodzimy się z partnerem, partnerką, kiedy nasze serce jeszcze nie do końca jest pogodzone z pewnymi sytuacjami, jak najbardziej runę romans polecam. Łagodzi emocje, daje nam wyciszenie, ale też i możliwość dobrego działania. Kochani, tyle na dziś. Serdecznie z całego serca Wam dziękuję za obecność w tym naszym poranku. Pięknie, pięknie dziękuję za wszelkie Wasze komentarze, dobre słowa. Niezwykle są dla mnie ważne i cenne. Z głębi serca jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję. I pamiętajcie, kreujemy swoją przyszłość, swój dzień, a dzisiejszy dzień to działanie. Dziewiątka buław o tym mówi. Znajdźcie w tym działaniu chwilę refleksji. Myślcie o sytuacjach, jak mogą działać na waszą korzyść, aby stać się jak najbardziej niezależnymi. Czasami rzeczywiście trzeba przeczekać, ale mieć z tyłu głowy tą myśl działania. Dzisiejszy minerał, który jest darem Matki Ziemi, to gagat, to szczególny dar naszej Matki Ziemi. No a runa romans niech otoczy nas aurą miłości, sensytywności, seksualności. Cieszcie się sobą, szanujcie w godności i poszanowaniu jednostki, ale też i nie zapominajcie o sobie. Dobrego dnia Wam życzę i do usłyszenia jutro.